Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie po długiej przerwie, ale mam nadzieję, że nie macie mi tego za złe. Jeszcze jestem nie do końca ogarnięta ze wszystkim i podejrzewam, że jeszcze długo nie będę, ale dziś przychodzę do Was z krótkimi czytaniami tygodniowymi dla poszczególnych znaków zodiaku. Mam nadzieję, że te czytania w czymś Wam pomogą i na coś wam tam, Was tam naprowadzą. Kochani, zaczynamy od, standardowo od raka, bo ma urodziny w tym miesiącu i potem po kolei wszystkie znaki zodiaku. Do zobaczenia za chwilkę. Pa, pa. Dzień dobry, drogie bliźnięta. Witam Was na kanale Kota w Pierniku i zapraszam na czytanie tygodniowe, które opiszę oczywiście na dole, którego tygodnia ono dotyczy. Karty rozłożone, żeby zaoszczędzić czasu, bo, bo chcę tutaj, żebyście mogli sobie to w spokoju wysłuchać przez sześć czy osiem minut i nie zastanawiać się, co tam będzie dalej. No dobra, to zaczynamy, kochani. Zobaczmy, co tutaj karty chcą powiedzieć bliźniętom na ten tydzień. Dziewiątka buław i Królowa Mieczy. Wydaje mi się, kochani, że bliźnięta w tym tygodniu mogą wykazywać się determinacją w działaniu, jakąś konsekwencją i gotowością do zmierzenia się z pewnymi trudami, z jakimiś rzeczami, które stają Wam wyraźnie na drodze. Też możecie uwalniać się od pewnych niejasnych sytuacji. Możecie też nabierać dystansu do pewnych spraw, zrozumieć coś poprzez rozpoznanie jakiejś sytuacji czy, czy jakichś problemów. Tutaj też możecie działać całkowicie niezależnie od tego, jakie na przykład poglądy mają inni na wasze sprawy. Wy tu jesteście gotowi do tego, żeby stawić temu czoła, żeby stawić temu czoła, żeby wyjaśnić pewne sytuacje, wyjaśnić jakieś y, sprawy, które y, do tej pory były y, dla Was nie w pełni zrozumiałe. Takie mam, takie odnoszę wrażenie, że ten tydzień będzie tutaj właśnie obfitował w pewne wydarzenia, w których trzeba będzie być konsekwentnym i gotowym na, na działanie i na zmierzenie się z prawdą. Na zmierzenie się z prawdą.
Co w pracy dla bliźniąt? O, przepraszam, muszę tak. Król mieczy. Analityczne rozumowanie, czyli jakby kontynuacja tej, tego rozpoznania jasnego. Analityczne rozumowanie, metodyczne podejście do pracy, do spraw zawodowych, finansowych. Myślę, że to jest takie doskonalenie rozumu w tym tygodniu. I poprzez to doskonalenie bliźnięta mogą rozwiązywać zawiłości w pracy. Mogą właśnie zyskać jakąś jasność w zrozumieniu pewnych rzeczy. Może też y, będziecie, to tak jak wspomniałam wcześniej, analizować pewne sprawy, czy Wam się coś opłaca na przykład, czy można zainwestować w coś, y, czy można coś też y, uciąć, być może nawet y, jakąś y, pracę, która gdzieś Wam ciąży, jakiś obowiązek, który gdzieś Wam y, ciąży, jest dla Was y, pewną przeszkodą w Waszych y, sytuacjach zawodowych i od czegoś będziecie próbowali się odcinać. Zobaczmy teraz, co w uczuciach u bliźniąt. O, a w uczuciach paź pucharów, czyli bardzo ładnie. Tu jest, ym, kochani, pewna szansa na kontrolowanie swoich emocji. Będziecie tutaj osobami otwartymi w związkach, czy otwartymi wobec innych ludzi. To jest też szansa na poznanie kogoś odpowiedniego do związku, bo tak jak mówię, karta Pazia Pucharów to są pewnego rodzaju propozycje miłosne, propozycje randkowe, ale i też karta, która może mówić Wam o tym, że zawrzecie jakąś ugodę czy jakiś układ w relacji partnerskiej, czy w ogóle w jakichkolwiek relacjach międzyludzkich. Takie odczuwam tutaj wrażenie. Zresztą bardzo ładna karta, popatrzcie sobie, ten paź sobie tutaj siedzi. A nie chcę się sfokusować, nieładny. O, chyba za bardzo ręka mi się trzęsie. O, ale teraz coś tak widać bardziej. Powoli. Piękny ten paź pucharów. Jaka jest rada dla Was na ten tydzień? Sąd. Karta sądu. Nie oglądać się za siebie. Mm.
Tutaj jest też możliwość rozwiązania problemów na płaszczyźnie porozumienia. Więc jeśli macie rzeczywiście jakieś sytuacje yy, takie mieczowe, takie, w których trzeba się, yy, trzeba zaangażować swój umysł, swoje logiczne rozumowanie, to yy, nie mieczem rozwiązywać te problemy, tylko właśnie ze spokojem, na zasadzie porozumienia, dojścia do jakiegoś konsensusu, dojścia, pójścia na jakiś być może kompromis, do pojednania się. Karta sądu zaleca też zaufanie zmianom, które nadchodzą, bo one mogą wnieść w wasze życie coś nowego. Tutaj też jest szansa na to, żeby komuś wybaczyć lub wybaczyć sobie jakieś popełnione błędy. Szansa na to, żeby coś podsumować, zrobić sobie jakiś, że tak powiem, delikatny rachunek sumienia. Ale i też karta może Wam mówić o tym, żeby zrozumieć przyczyny i skutki swoich dotychczasowych posunięć, które doprowadziły Was właśnie do tego, że jesteście teraz w tej dziewiątce buław, czyli jesteście zwarci i gotowi do tego, żeby wykazać się determinacją w działaniu. Że stoicie pewnie za jakimś, powiedzmy, murem, tak? Chociaż tutaj w tej karcie tego, tego muru jakby nie widać, ale jesteście gotowi na to, żeby stawić czemuś czoło. I może obyłoby się bez tego stawiania czoła, gdybyście właśnie umiejętnie zrozumieli i odnaleźli przyczynę swojego teraz, że tego, że musicie stawić temu czoła. Ale i też być może jest tutaj powiedziane w tych kartach coś takiego, że trzeba wziąć na siebie odpowiedzialność za pewne rzeczy, które się dokonały w życiu, albo za pewne decyzje, które, które podjęliśmy i zauważyć, że jakie mogą być skutki tych działań. Kochani, z mojej strony to byłoby wszystko na ten tydzień. Tak jak mówiłam, króciutkie czytanie. Mam nadzieję, że umożliwi Wam to już szybsze działanie i przygotowanie się na, na, na przyszły tydzień. My widzimy się za jakiś czas zapewne. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.